Teraz jedziemy kółeczka.
Czekajcie, where is music play? Ogólnie my razem trenujemy, że tak powiem. Na jednej sali męczymy się i wylewamy poty.
Na siedem siedem
Siódme. Dokładnie.
Dobra.
O, macie dobrą muchę.
Styknie. Musimy się rozgrzać.
A ja dzisiaj będę kamerzystą. Yeah, lubię to buchę.
Ja chcę być koło ciebie.
Kółeczka. I lecimy. Kolana. dziesięć razy. I w drugą. Standardowo.
I co?
Dobra, jedziemy lewą, prawą
Kasper, masz coś w poniedziałek? Lekcje.
i góra, dół.
Ale, Ale nie, to...
Tak wszyscy mnie widzą? Wszyscy, nie? Teraz sam łokieć idzie do góry, a ręka zostaje z przodu, tak. Prosto. I wtedy tylko barkiem do przodu i w drugą stronę. Drugi bark do przodu. Jest, jest, dobra. I teraz na łokieć. Łokieć do góry. Nadgarstek. Łokieć. Bark. Bark drugi. Łokieć. Nadgarstek. I wypuszczamy. Szybciej czy jeszcze raz? Szybciej, tak? Dobra, to trzy, dwa, jeden, go! Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Idziemy płynnie, czyli pamiętamy o tych wszystkich. Łokieć, łokieć, bark. I tutaj już wypinamy klatkę, brzuch, tyłek i robimy. Jak robimy tak, to wypuszczamy z powrotem do brzucha, klatki, kolana i robimy cyk. Cyk i schodzimy. Już jesteśmy tu, więc wypinamy do przodu, klatka, Wszystko. O, tak. Najlepiej jest to szybko robić, tak to może spróbujcie tak trochę powoli, ale jest, tak? Dobra, to no to teraz wy również. Chcę zobaczyć. Raz, dwa, trzy. Głowa, klatka, brzuch, tyłek, pyk. Jedziemy. Spoko. Dobrze. Cztery, głowa. Pięć, sześć, siedem, osiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, lecimy jeszcze raz. Wstajemy, się obracamy i noga wraca. Tak. I teraz to samo. Jest. Wypychamy. Wracamy. Cyk. Cały czas jest tak samo.
Ja zaczęły się kółka tak robić.
Dobrze. No, no, no. Prawie, prawie. Cały czas tylko wypychasz delikatnie nogę. Cyk. Teraz skręcasz i nogę dosuwasz.
Aż się tak czułam.
I teraz znów odkręcasz same kolano. Cały czas stoisz na palcach. I wypychasz, cyk, tutaj na palcu. Zostań. Spinajcie.
Adrian jaki spinner. Dobry, nie?
Nie? I teraz, żeby to samo zrobić, tylko z jedną, albo dobra, niech będą dwie na początku. Czyli robimy do przodu, spinamy. I puszczamy, opuszczamy. Trzy, dwa, jeden, go. Cyk, spinamy. Raz, dwa, trzy, opuszczamy. Spinamy, opuszczamy. Do góry, spinamy, opuszczamy. Ty kurde, dobry jesteś ty.
<laughs> Adrian taki nie mały.
Spinamy, opuszczamy. Prawa, spinamy, opuszczamy. Cyk, cyk, cyk. Jeszcze raz, tą samą rękę. Raz, spinamy, opuszczamy, wyżej raz.
Niżej, spięcie i go. Jeszcze raz. Spinamy, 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 opuszczamy. Spinamy drugą rękę, spinamy, spinamy, opuszczamy. Tylko jedziemy tak. Na początku to już umiecie, więc po prostu sobie powtórzymy, czyli robimy tak.
O, ale muza weszła. O.
Prawa ręka na, na trzy, raz, dwa, trzy, trzy, dwa, jeden, go. Cyk, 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 cyk. Lewa. Tak, cyk, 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 cyk.
You feel the heat, do you feel the pumping beat? There's no need to repeat the things you've done if they were boring.
Dobra. Teraz zrobimy tak, żeby to tak jakbyśmy podnosili na takiej niewidzialnej nitce. No właśnie. Czyli podnosimy na niewidzialnej nitce, dokładamy drugą rękę, prostujemy i tak jakbyśmy ją pchali. Tak jakby klepnąć nogą, nie? Cyk, cyk. Nie musi być spięcie, ważne, że jest takie, tak jak roboty czasem do przodu. Dobra. Trzy, dwa, jeden, dwa, trzy, cztery, podnosimy nogę, cyk, cyk, cyk. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz. Mega. Nie? Jedziemy jedną rękę, cyk. I spięcie, cyk, cyk. Całe życie. Następnie do przodu
Już przełączam.
i w bok. Dobra, powtórzmy. Czyli jest cyk, cyk, cyk. Raz, dwa, trzy, cztery. Dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Noga do góry. Raz, dwa, trzy, cztery. Cyk. Raz, dwa, trzy, cztery. Do przodu, cyk, cyk. Proste, nie? <laughs> Cztery, raz, dwa. Prościzna, nie? Dobra, to jeszcze parę razy. Trzy, dwa, jeden, Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. Ustawiamy ręce w taki sposób. I teraz tak, robimy przejście takie. Żeby wszyscy widzieli, nie? Nie, nie takie.
A.
Okej.
Robimy takie przejście.
Jesteśmy tak, nie?
Ale go.
Żebyście widzieli. Robimy tak i teraz tak.
O, ale cholera.
Ręce generalnie będą szły w coś takiego, nie? Czyli tak, jedziemy i gdy jesteśmy na poziomie, to prostujemy to. Prostujemy je. I później do góry, to ta ręka, co idzie do góry, to cyk, cyk. Nie robimy fal żadnych, tylko o, przy tym.
Też muszę być w kamerze. Ja. Żeby nie było.
Dobra.
Nie.
Trzy, dwa, jeden, go! Raz, dwa, trzy, cztery. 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 Mega.
Stary, ja to odbiegam.
Dobra. To na koniec trochę coś tam, coś tam. Jak będziecie się uczyć, naprawdę. Ja się uczyłem elektro dość mało, no trochę przy lustrze i tak dalej. Ale dzisiaj dałem wam podstawy. I naprawdę, jeżeli będziecie tam ćwiczyć sobie regularnie, to to, to wam wyjdzie dobrze, nie? Ja już szesnaście lat ćwiczę, więc spoko, nie?
I zaraz rola. I zgubieniem. Ale żeby było tego teraz się nauczyć?
Tak?
Ale żeby było teraz tego się nauczyć?
Na drugich zajęciach.